Cześć, witajcie. W ten piękny, słoneczny dzień chcę Wam powiedzieć o pewnym doświadczeniu, moim doświadczeniu, o sytuacji, która się wydarzyła w moim życiu, która no, była dla mnie dość niesamowitą lekcją i o dziwo nie była to sytuacja związana z medycynami, chociaż niektórzy właśnie takie doświadczenia miewają, gdy zaczynają swoją pracę z medycynami. Mi się ono akurat przytrafiło w nieco innych warunkach, bo no, to jest też to, o czym cały czas staram się Wam powiedzieć, że medycyny, ucząc nas czegoś, powodując, że coś możemy zrobić, korzystają z naszej własnej mocy. Dlatego jest tak ważne zebranie naszej osobistej mocy na spotkanie z medycynami. Ale możemy użyć również, i tak się zresztą dzieje, naszej osobistej mocy nie tylko wtedy, kiedy spotykamy się z medycynami. I taka sytuacja miała miejsce właśnie no, wiele lat temu, z dwadzieścia parę lat ładnych, kiedy, że tak powiem, ja zaczynałem poważniej wdrażać się w różne praktyki i no jedną z rzeczy, którą odkryłem właśnie jako neofita, była pewna tybetańska praktyka. Tybetańska praktyka, która skądinąd jest bardzo pozytywną praktyką. Polega ona między innymi na tym, że wciąga się do serca czarne światło, które jest, jakby to powiedzieć, reprezentacją wszystkich takich strasznych rzeczy dziejących się w tym świecie. Oczyszcza się i wypuszcza jako białe. Ale, no i jako neofita rzuciłem się na tą praktykę. Stwierdziłem, że tak, oczywiście będę zbawiał świat i tak dalej, i tak dalej.
Ale nie wziąłem pod uwagę swoich właściwości i tego, co już się zadziało w moim życiu. A w moim życiu zadziało się między innymi to, że no to już ładnych parę lat wcześniej jeszcze, jak byłem powiedzmy dzieciakiem, czyli musiałem mieć jakieś dwanaście trzynaście lat, to był czas, kiedy umarła moja babcia i <clears throat> chodziły mi po głowie różne takie myśli a propos właśnie duchów zmarłych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I przechodząc koło, właściwie to między takimi dwoma gankami domu, w którym mieszkałem, popatrzyłem w okno. W tym oknie było widać głównie odbicia, ponieważ pomieszczenie za nim było ciemne. Ale w momencie, gdy patrzyłem na te odbicia, na to, co tam widać, coś, że tak powiem, przemknęło tak, mignęło sobie, tak jakby kątem oka zobaczone. Od tego czasu w moim domu zaczęły się pewne zjawiska, takie zjawiska, że było słychać bębnienie w szyby, tak jakby ktoś sobie palcami robił takie bum, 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 na przykład. Znikały niektóre przedmioty. Po pewnym czasie, kiedy nauczyłem się odpowiedniego skupienia, te przedmioty zaczęły się pojawiać zupełnie gdzie indziej niż zniknęły, ale no przynajmniej nauczyłem się, jak je przywoływać z powrotem. Natomiast to, co wywołałem właśnie wtedy, patrząc sobie w to okienko, to nie były żadne duchy zmarłych, jak się na ogół interpretuje tego typu sytuacje. Bo dużo ludzi um, używa takiej łatwej interpretacji właśnie, że to są duchy zmarłych, że czegoś szukają, że tak dalej, tak dalej. No i zaczynają z nimi gadać. Jak zaczynają z nimi gadać, one im powiedzą tak, że są duchami zmarłych. Nawet są w stanie przytoczyć fragmenty jakieś tam z życia, które tylko są, były znane tej zmarłej osobie, ponieważ te istoty, które się tak zachowują, to są tak zwane istoty niematerialne.
Istoty niematerialne są to byty, które no przede wszystkim właśnie tak jak nasz sposób istnienia wiąże się z posiadaniem ciała, ich sposób istnienia powoduje, że one tego ciała nie mają i nie mają żadnej konkretnej formy. Mało tego, jeżeli nawet bylibyśmy w stanie taką istotę zaobserwować, a nie użyjemy swoich mentalnych nakładek, ponieważ bardzo często dzieje się tak, że kiedy obserwujemy te istoty, nasz umysł, który potrzebuje widzieć coś, rzecz jakąś, coś się da pomacać, coś ma formę, coś ma kształt, więc nasz umysł do tego, co widzimy, dokłada nam kształt jakiś. Więc będziemy widzieć albo ufolutki, jeżeli ktoś jest skupiony na ufolutkach, albo jakiegoś ducha, albo jakiegoś zmarłego. Wiatr potwierdził. Więc będziemy widzieć wszystkie różne takie dziwne rzeczy w zależności od tego, co jest w naszym umyśle. Może być tak, że kiedy jedna osoba stworzy jakiś wyraźny obraz, inni zaczną też to coś postrzegać właśnie w takiej postaci. Ponieważ tworzy się coś w rodzaju pola morfycznego, które spontanicznie sczytujemy i zaczynamy widzieć to samo, co widział ten ktoś. Ale tak naprawdę, jeżeli zobaczylibyśmy tą postać, tą istotę bez naszej nakładki, to nie zobaczymy więcej niż coś w rodzaju człekokształtnego cienia, coś jak szara mgła ciemna. I to wszystko. Ponieważ to nie są żadni zmarli, to są istoty niematerialne. One nie mają postaci, nie mają jednoznacznej formy. Są w pewien sposób podobne do nas. W związku z tym możemy zobaczyć je jako coś w rodzaju właśnie takiej szarej mgły, ale nie są nami, nie są ludźmi i nigdy nimi nie byli. Chociaż mogą nabrać ludzkich cech w kontakcie z ludźmi. Te istoty głównie potrzebują od nas, od nas naszej energii. Ale właśnie, bo przeszedłem wykład o istotach niematerialnych, a chodziło mi właśnie o tę właściwość. O tę, która spowodowała, że te istoty przywołałem swego czasu. I w momencie, kiedy zająłem się właśnie tą praktyką, praktyką wciągania i oczyszczania czarnego światła, Pociągnąłem rzeczywiście to czarne światło, ale nie ze świata ludzi. Tak, tak, właśnie. Nie ze świata ludzi, tylko ze świata tychże istot niematerialnych. Efekt, powiem wam, był rzeczywiście niesamowity. Było to coś, na co wtedy zupełnie nie byłem gotowy. Poczułem się dokładnie tak, jakbym, nie wiem, rypnął z dziesiątego piętra. Wszystko się tak jakby zapadło. Ale to, co się pojawiło i co się zaczęło dziać, to było, powiem wam, coś, no, co mnie mocno przećwiczyło. Bo wciągnięcie tego światła spowodowało, że istoty niematerialne zwróciły na mnie uwagę. Ale nie tylko zwróciły na mnie uwagę w tym sensie, że mnie zobaczyły, ale w tym sensie, że zaczęły na mnie polować. To polowanie nie odbywa się tak, że coś tam się pojawia, błyska, że są jakieś pierdy. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Właściwie nic się nie dzieje, co jest najciekawsze. Nic się nie dzieje, nie ma żadnych powodów, żeby się nawet czegokolwiek obawiać. Cicho, spokojnie, niby wszystko jest w porządku. I w tym wszystkim w porządku dominujące uczucie, które się w nas pojawia, gdy istoty niematerialne zamierzają nas złapać, to jest potworne przerażenie. Potworny strach, tak koszmarny, że wręcz paraliżujący, że wręcz ciężko jest krok zrobić i to nie ma żadnego uzasadnienia. Nic w życiu, w świecie, który nas otacza, nie dzieje się takiego, co by mogło to potwierdzić. A jednak ten strach, permanentny, dogłębny strach, sięgający gdzieś tam bardzo w głąb naszej istoty, bardzo mocno, staje się nieodłącznym towarzyszem od tego momentu.
I w tym momencie zaczyna się dziać tak, że właściwie wszystko, wszystko, czego doświadczamy. Ptaszki sobie cudownie śpiewają w drzewach, na przykład. No tak było, bo to była wtedy wiosna. Ptaszki sobie pi, pi, tu, pi, tu, pi, tu, pi, pi robiły na drzewkach. A we mnie to budziło grozę. Niesamowitą, paraliżującą grozę. To uczucie grozy, które we mnie było wtedy, było tak potężne. A kiedy zrobiłem tą sztuczkę, byłem na studiach. I efekt był taki, że kiedy tam na studiach była, był taki bufet, gdzie e, wszyscy studenci sobie w wolnych chwilach wchodzili, coś zjeść, pogadać i tak dalej, i tak dalej. I kiedy wchodziłem do tego bufetu, pomimo tego, że nie wchodziłem z jakimś rozpędem, że właściwie nikt mnie nie zauważał nawet za bardzo tego, że wszedłem. Ale kiedy wszedłem, po chwili cichły rozmowy. Po chwili ludzie przestawali rozmawiać. Groza, która mi towarzyszyła wtedy, była tak ewidentna, że ludzie wokół milkli. Gdzie studenci nie są zbyt skorzy do przejmowania się czymś. Są bardziej skupieni na swojej radości, na doświadczaniu tego, co tam robią i tak dalej. Zwłaszcza studenci szkoły artystycznej, a w takiej przecież byłem. Człowiek, od którego się wtedy trochę uczyłem, nieco mi pomógł wtedy. Pomógł mi nieco podłatać tą sytuację. Czyli puścić takiego najbardziej głównego gwoździa, którego w sobie miałem, że tak powiem. Ale tak naprawdę to nie załatwiło sprawy, ponieważ istoty niematerialne nadal na mnie polowały. A musimy sobie zdać też sprawę, że to, co nam się wydaje, co dla nas jest naszymi jakimiś takimi osobistymi naszymi sprawami, jak również wszystkie nasze ułomności, słabości, dla istot niematerialnych są czymś podanym jak na tacy. One to po prostu widzą. Tak jak my widzimy, patrząc na kogoś, że ma nos, oczy, jakieś tam czoło, brodę, jeżeli ją ma. Tak samo dla nich widoczne są różne nasze słabości, jak również to, co z nich wynika w czasie naszego życia, o czym my jeszcze nie wiemy, że się stanie. Ale dla nich jest to już widoczne. Dlatego polowanie na nas, i kiedy już nas widzą w ten sposób, a właśnie przez tą sztuczkę spowodowałem, że zaczęły mnie widzieć, to polowanie dla nich jest stosunkowo łatwe. Tym bardziej łatwe, jeżeli mają do czynienia z mężczyzną. Mniej chętnie polują na kobiety, chociaż może będą bardziej się wokół kobiet kręcić, dlatego że kobiety są w sposób naturalny portalem, przez który można przejść do tego świata. Ale kobiety, kobieca energia jest tak niesamowicie kreatywna, że te istoty zdają sobie jak najbardziej sprawę z tego, że nawet jeżeli złapią kobietę, to ona i tak im się wykręci. Natomiast mężczyźni mają tutaj bardziej przerąbane. O czym wtedy jeszcze nie wiedziałem. Wtedy w ogóle nawet nie wiedziałem, że te istoty istnieją. Znaczy w pewien sposób wiedziałem, tak, bo były to bębnienia i tak dalej, i tak dalej, ale też jeszcze tak jak większość ludzi nie zdawałem sobie sprawy, co to było, co to wywoływało, jakie duchy, jakie inne cuda, skąd to się brało. Po prostu nie wiedziałem. Było, towarzyszyło, było właściwie od wielu lat obecne w domu, w którym mieszkałem, więc było. No i ta zabawa w kotka i myszkę w moim życiu potrwała właściwie mniej więcej przez rok. Rok praktycznie wyjęty z życia. Rok spędzony w poczuciu koszmarnej grozy.
Żaden człowiek przy żywych zmysłach nie wpakował, przy zdrowych zmysłach nie spakowałby się w coś takiego, wiedząc, że w coś takiego wdeptuje. Myślę, że gdybym ja wiedział, w co wdeptuję, też bym się nie zdecydował. No, ale to typowy błąd ucznia czarnoksiężnika. Uwolniłem coś, rozpętałem coś, nad czym nie byłem potem w stanie zapanować. Szukając rozwiązania tej sytuacji, o dziwo znalazłem je w książce typu fantasy. Ale co najciekawsze, ta książka była napisana przez panią antropolog Ursulę, piszącą pod pseudonimem Ursula Le Guin. I była tam opisana bardzo podobna sytuacja. Główny bohater tej książki, czarnoksiężnik Ged, też spowodował coś w rodzaju rozdarcia pomiędzy światami i pojawił się cień, który go ścigał. I dostałem z tej książki dokładną odpowiedź, co trzeba zrobić. Niestety, jak zrozumiałem, co muszę zrobić, to się okazało, że jest to jeszcze gorsze <laughs> od tego, co mam, bo okazało się, że nie tylko muszę się odwrócić i stanąć twarzą w twarz z tą istotą, ale muszę ją przyjąć. Przyjąć ją w pełni do siebie. Uczynić tą istotę sobą, częścią mnie, nadać jej swoją własną naturę. Ponieważ w przeciwnym razie to ona mnie przyjmie i ona nada mi swoją. Zajęło mi parę miesięcy, zanim dojrzałem do tego, żeby to zrobić. Przez cały ten czas było tak, że gdzieś tam w głąb siebie nie mogłem spojrzeć. Była część mnie, która jakby była wręcz wycięta z tego, czym byłem. Ponieważ gdybym tam zajrzał, rozpętałbym całe to piekło na nowo.
To wszystko, co tam było, pojawiłoby się znowu. Ale w pewnym momencie, po ładnych paru miesiącach, poczułem, że zebrałem już na tyle osobistej mocy, na tyle energii, by się z tym spotkać. Poczułem, że jestem na to spotkanie gotowy. Nie było to łatwe. Po kilku miesiącach barowania się z tą myślą, uświadamiania sobie tego, poczułem, że jestem na to spotkanie gotowy, że zebrałem wystarczająco dużo osobistej mocy, by zrobić to, co muszę zrobić. Brałem wtedy, ponieważ to był też czas, kiedy przyjmowałem inicjację Reiki, dokładnie właśnie podczas praktyk medytacyjnych, przed inicjacjami. Znaczy coś takiego w rodzaju takiej prowadzonej medytacji, typu tam rozluźnij ciało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Poczułem, że to już jest czas właśnie na to spotkanie. Że czas, bym się odwrócił, stanął twarzą w twarz swoim, ze swoim cieniem i przyjął go. Nadał mu swoją własną naturę. Kiedy zacząłem to robić, poczułem też obecność w przestrzeni, w której byłem, pewnej istoty. Jak później mówili inni uczestnicy tej medytacji, właściwie stało się coś takiego, że praktycznie prawie, że wszystkich wymiotło. Wszyscy odlecieli. Przestrzeń się wypełniła czymś w rodzaju rozświetlonej mgły. Kilka osób też odczuło obecność tej istoty i spontanicznie o tym powiedziało.
Ta istota, która się wtedy pojawiła, w zasadzie tylko obserwowała. Była tylko obserwatorem. A ja ruszyłem na spotkanie z cieniem. Po prostu przyjąłem go. Uczyniłem sobą. Uczyniłem częścią tego, czym jestem. Od tego momentu znowu mogłem już zajrzeć w pełni w siebie. Od tego momentu to, co było moim cieniem, to, co budziło przerażenie, to, co mnie niszczyło, stało się moją mocą. Właśnie dlatego, że tak się stało i że zdobyłem się na odwagę, żeby to zrobić i że udało mi się zebrać w końcu wystarczająco dużo osobistej mocy, by to zrobić. Od tego momentu zakończyło się polowanie. Zniknęła groza. Od tego momentu zacząłem móc znowu w pełni korzystać ze swojej energii, z tego, czym jestem i urzeczywistniać swoje istnienie. Tego drugiego jak najbardziej Wam życzę. Natomiast jeśli chodzi o te atrakcyjne doświadczenia z istotami niematerialnymi, jeżeli nie ma ewidentnej potrzeby, to powiedziałbym, że lepiej się w to nie pakować. Ja to zrobiłem spontanicznie, trochę przez swoją głupotę. Widać taka kara. Taka była potrzeba w mojej sytuacji. Ale w zasadzie w tej chwili, zdając sobie sprawę z tego, co mógłbym zrobić, nie za bardzo chciałbym to ruszać. Wszystkiego pięknego na waszej drodze. Wszystkiego, co wspaniałe, co rozkwita. I waszej cudownej, osobistej mocy. Do zobaczenia.
Hej.